Au! Cześć, witajcie! Z tej strony Jana i Jeffrey. Sorry, ale cześć, witajcie! Z tej strony ja, Nadia. I jak mnie znacie z poprzednich odcinków, to dziś oczywiście seria Szlejch. Stajni Szlejch. Kolejny odcinek serii Stajni Szlejch, tak. Tęskniliście. Nie wiem o tym, bo nie czytam komentarzy. Jeśli chcecie, to będę czytać. Tam nic nie piszę. Ale tak spadłem. Dobra. I dziś, i dziś będą występować w tej serii Szlejch psy, małe psy. Tak, chcieliście, żeby było darcie mordy, będzie darcie mordy. Bo bardzo lubicie, jak drem, drzemy mordę po nocach. Co nie mam nocy? Jest jasno jeszcze, a ja po nocach nie nagrywam, bo się boję. Dobrze, a więc przejdźmy do rzeczy. Ja już nie kończę. Pa, pa. O, jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, to niech zostawi łapkę w górę i subskrypcję. I pa! Maluchy, chodźcie! Idę. Mm. Co? Musicie się szybko śpieszyć na komendę, bo zaraz przyjdzie pan. Nie chcę do tego pana, on jest okropny. Ale nie musisz, idziesz do przedszkola. Zawołaj resztę. No chodźcie, że! Idziemy. O. Dobra, jesteśmy. Siema, siema. Cześć. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Już prawie wszyscy. Pamiętajcie na komendę. Psy się nie boją i szczekają. Pamiętaj o tym. Tak, tak, tak. Jest nowy szef? Tak. O, muszę już iść, pa. Maluchy! Uspokój się! W rządku natychmiast! Dobrze, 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 dobrze. Nie przewracać się, tylko zaganiać! Dobra, maluchy. Ustawicie w szeregu! Już jesteśmy ustawieni. E, każdy głos mam usłyszeć. Ty, Natalia. Ty, Puszek. Ty, Reksio. Ty, Jorczek. Okej. A więc wszystkie imię na baczność! Już. A teraz zaganiać owce! Natychmiast! Szybciej! Szybciej!
Szybciej macie robić to! Hej, ale bez darcia mordy takiego. We mnie kwa! Nie chcę cię tu widzieć! Okej, okej. Dobrze. Powiedziałem! A ty co tu robisz? Nie rycz! Jesteś maluchem! Ban! Proszę pana! Proszę pana! Co tam, Mateusz? A lubi pan kebaby? Miałeś wziąć się do roboty! Już idę, idę. Szybciej! <clears throat> Szybciej macie zrobić! A inaczej wtedy was zwolnię! Maluchy, do mnie! Nie rycz! Jak bobo! Jesteś dorosły! Macie się słuchać, a inaczej pała! Rozumiemy się? To na dziś lekcji! Podobało się? Tak, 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 tak! No to ale widerci nie ma! I do jutra! Do świdania! I do widzenia! Wow! Wakacje! Nie ma wakacji! To było przegięcie pały. To nie było! Uczyłem ich tylko! Nie zatrudniłeś! To nie, ale tak na serio, to z naszej uwagi. Słyszę! Dobra, pa. Zaraz się widzimy. Nara, nara! Ale było okropne. Bębenki mi pękły. Mi też. Ja chcę już do domu. Czemu jeszcze za godzinę mamy z tym pac- panem? Ten pan nas uczy. Będzie nas zawsze uczył, dopóki nie pójdziemy do podstawowej. Ale, ale my nie chodzimy do podstawowej? My nie chodzimy już. Ale my jeszcze nie chodzimy. My, się, my chodzimy do klasy. A, a nie do podstawowej? Nie, nie chodzimy. Dobra. Ale, ale wiecie, że ten, ale ten pan jest surowy. Dzieci! Następna lekcja! Przeryk natychmiast!
To ma być szereg! Ustawiać się prosto! Cisza! A teraz zaganiacie owce! Natychmiast szybciej! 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 I prosiaki też! Dzieciaki! Do mnie! Wszyscy! Szybciej! Szybciej! Jeszcze szybciej! Szereg! A nie leżenie na kolegów! To ma być szereg! Od jednego do drugiego ma być! Ja tak powiem! Co was? Boli coś? Macie się uczyć atletycznie! Zrozumiano? Tak! Głośniej! Tak! To dobrze! A teraz do widzenia wszystkim! I widzimy się jutro! Posrałem się. Ja też. Chodźmy stąd. Wszystko mnie boli! Ja też. Mnie boli. Nie, aha, nie wytrzymię, ale mnie bolą bębenki. Dobra. Kiedy, kiedy przyjdzie mama? Nie wiem, zaraz przyjdą. O, zmęczony jestem. Ja też. O, cześć, słodziaki. Hej, dziadek. Kładź się spać. Opiekun już przyszedł, proszę pana. Tak, przyszedł. Możecie się. Ja idę do swoich, pa. A! Dzieciaki! Zapraszam na lekcję! Szybko, chodź, bo się spóźnisz. Szybciej! To nie jakaś wizja! Nowi gdzie są? Nie wiemy. A, no dziś weekend. To do pytania. Weekend! Dziwne. No. No tak.
Ekipa, o, ekipa, o, ekipa, o. Julia, chodź, idziemy do domu. A! Jeśli wam się podobał odcinek głośny, bardzo głośny, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i pa! I dziś będzie też odcinek. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nagrywam codziennie to pa. A mnie tak gardło boli, że tak się nawysikogałam, że szok. A więc już tak chwilę przerwy, tak jak zwykle. No i pa!